Dzień dobry, witamy Was w piątym dniu pierwszego tygodnia naszej drogi dojrzałości kobiety. I dzisiaj chciałyśmy Was zaprosić w jeszcze jedną podróż, troszeczkę już łatwiejszą niż te dwie ostatnie. <laughs> Także będziemy pomału się wynurzać, przynajmniej dzisiaj, <laughs> bo przed nami jeszcze różne etapy tej drogi. Dzisiaj Monika opowie nam kolejną baśń.
Tak, tak.
No to może się wsłuchajmy w nią po prostu.
Tak, tak, dokładnie. Chciałabym, żebyśmy wróciły sobie do opowieści o Kopciuszku, bo ostatnio, przedwczoraj uchwyciłyśmy ten moment łez, tego zakopania w popiele, tej żałoby, przeżywania straty i mówiłyśmy, jakie to jest po prostu ważne, żeby pobyć w tym miejscu, aby potem móc iść dalej. Natomiast Kopciuszek to jest taka baśń, która ma no naprawdę bardzo wiele takich różnych też obrazów, symboli, które mogą nam bardzo wiele mówić o takiej kobiecej dojrzałości. I dzisiaj chciałam zwrócić na inny fragment jakby tej baśni, bo jest taki moment, w którym ojciec tej dziewczyny, ale też tych swoich jakby pasierbic, tak to się mówi, wyjeżdża do miasteczka i pyta się, co chciałby, chciałyby, żeby im przywiózł. No i oczywiście tamte pasierbice mają w głowie tylko piękne stroje, jakieś klejnoty, więc jedna właśnie chce suknię, inna chce jakieś drogocenne kamienie. A Kopciuszek miał całkiem inny pomysł, jak się okazało. Kopciuszek poprosił tylko o leszczynową gałązkę, którą ojciec po prostu spotka po drodze, która w ogóle Kopciuszek mówi, że która cię zaczepi po prostu o kapelusz.
Hmm.
Więc to jest o czymś takim, że Kopciuszek miał jakąś taką łączność z naturą, która sprawiła, że on, ona, ta dziewczyna wiedziała po prostu, że tak się wydarzy i jakoś tak zaufała sile tej natury. No i co się okazuje, kiedy tam potem oczywiście te, te siostry dostają te właśnie piękne szaty, te jakieś drogocenne kamienie. Kopciuszek dostaje rzeczywiście tą leszczynową gałązkę, bo rzeczywiście tak się wydarzyło, że ona zaczepiła tam o, o, o ten kapelusz. I potem idzie na grób matki, wsadza tam tą gałązkę i oczywiście na grobie matki płacze, więc te łzy podlewają jakby tą gałązkę. Z, te, z, tego, z tej gałązki wyrasta piękne drzewo. Później po, po czasie jakby na tym, na tym drzewie gnieżdżą się ptaki, to te same ptaki, które potem pomagają Kopciuszkowi oddzielać mak od popiołu i tak dalej, i tak dalej. No i jakoś bardzo mnie fascynuje ten motyw, który mówi o takiej łączności Kopciuszka z naturą, tą zewnętrzną, ale też o jakimś głębokim poczuciu własnej wartości, które sprawia, że Ona nie potrzebowała tych zewnętrznych atrybutów piękna, tylko jakoś była tak bardzo przy sobie, osadzona w sobie i, i, i w tej swojej takiej naturalności. To mi się bardzo jakoś tak podoba w tej opowieści.
Mhm.
Jakoś tak chciałam, żebyśmy też o ten temat tutaj zahaczyły w tym pierwszym tygodniu wyjścia w tą drogę.
Tak, ja myślę sobie też, że nie ma nic złego w tych klejnotach, pięknych sukniach, pod warunkiem, że mamy to poczucie własnej wartości, że to nie są nasze maski, tak. Tylko że też robimy to z jakiejś przyjemności, że to też jest takie kobiece, nie? Żeby, wiecie, założyć coś ładnego, e, no, nie, jakby zrobić coś dla siebie takiego, e, więc nie wiem, jakieś piękne kolczyki czy coś takiego, ja lubię kolczyki, <laughs> ale że, że to nie jest coś, co nam zakrywa jakąś naszą naturalność, że to nie jest coś, czym my się, że wiecie, boimy się pokazać bez makijażu, że boimy się gdzieś tam być takie, że, że to nie jest maską, że my mamy najpierw tutaj w sobie, budujemy siebie i jakby to jest takim naszym dodatkiem, a nie czymś, co, co jest fasadą.
Mhm, mhm. Tak. Mhm. Dokładnie, czyli że ta prawdziwa kobiecość jest właśnie jakimś takim osadzeniu w sobie i te inne dodatkowe rzeczy mogą tylko to jakby uwydatnić, być przyjemne, dokładnie, ale że to nie jest jakby moje być albo nie być, tak?
Być przyjemne.
To trochę o to chyba chodzi tutaj. Um, tak, ale, ale ta baśń też właśnie nas jakoś tak mocno kontaktuje z tym tematem natury, którą z jednej strony możemy odkrywać w kontakcie z sobą, ze swoim ciałem, z różnymi impulsami, które przez to ciało płyną, e, instynktami, które się w nim jakoś objawiają, ale z drugiej strony możemy to właśnie ćwiczyć w naturze, e, poprzez to, że właśnie poprzez kontakt z naturą jakoś mamy łatwiej i bliżej nam do tej naturalności, tak?
Tak, zobaczcie, samo takie, nie wiem, chodzenie po rosie, czy y, kontemplacja w naturze.
Mhm.
Są takie kraje, w których się przepisuje na receptę spacery po lesie, żeby po prostu się skontaktować bardziej ze sobą i że właśnie ta natura pomaga nam być bliżej siebie, nie?
Dokładnie.
Poczuć rosę, poczuć ciepło promieni słonecznych, mhm.
Mhm.
poczuć zimno, które my tutaj dzisiaj mamy w Zawoi pod Babią Górą. <laughs> Ale zobaczcie, jak...
Której nie widać.
Jak też ta natura, nie wiem, czy tak macie, ale dużo kobiet tak ma, ja też tak mam, że na przykład bardzo się wzruszam pięknymi kwiatami, nie?
Mhm.
Że ta natura tak nas też kontaktuje z jakimiś naszymi wrażliwościami i myślę, że to też jest ważny, ważny moment.
Dokładnie. Tak. Znów zadziewa się magia, dlatego że kiedy o tym mówisz, to tutaj krąży jakaś pszczoła wokół tych naszych jabłek. Przed chwilą była na, na tym twoim owocu, teraz siedzi tam. No i nie ma lekko, ale,
Ja myślę, że ona...
Ale obieramy dalej, bo takie właśnie też obieranie jabłek w towarzystwie innych kobiet może być bardzo, bardzo takie kojące i właśnie dające takie poczucie też kontaktu z naturą, tak, że to nie musi być przykry obowiązek, tylko coś bardzo przyjemnego.
Może też być przykry, ja na przykład się kaleczę, y, krojąc, y, ale staram się y, być w tym krojeniu, Moniko, z tobą, <laughs> y, bo wiem, że jutro będzie jeszcze fajniej z tymi jabłkami. A nie jutro, w przyszłym tygodniu.
Dokładnie. W przyszłym tygodniu.
Jutro zapraszamy was na y, małe rytuały. No, zobaczymy, co wam, zobaczymy, co wam wykombinujemy.
Tak, no taki jeden mały rytuał. Chcemy was zaprosić w sobotę. Dokładnie, dokładnie. Ale właśnie, no już skórki dużo żeśmy z, z, złupały z tych jabłek, czyli to znaczy, że przeszłyśmy pewną dosyć daleką drogę, wychodząc w tą podróż.
Ja trochę, ja trochę mniejszą.
Tak sobie obieramy, słuchajcie, aż do jutra. Zapraszamy jutro na taki odcinek, w którym będziemy z lotu ptaka patrzeć na to, co już przeszłyśmy w tym tygodniu i zaprosimy was dalej, tak, do czegoś nowego, więc koniecznie bądźcie z nami.
Tak. I zaprosić was do czegoś nowego.